Rozpocząłem dzisiaj pierwsze sianokosy, lucerkę, lucerkę z trawą, to jest taka mieszanka. Bardzo fajnie to wygląda, także ciekawie się zapowiada. Jeszcze mam jedno pole, tak samo lucerkę z trawą, bardzo fajnie. No a na łąkach zobaczymy, no na razie jeszcze nie byłem, nie byłem zaglądać, jeszcze trochę za wcześnie, ale myślę też nie będzie źle, także, także paszy w tym roku będzie, będzie dosyć wystarczająco.
A z tamtego roku coś jeszcze zostało?
Zostało mi w zeszłym roku i po prostu mam zapas, także na spokojnie, w tym roku też będzie tego dużo. Także myślę, z optymizmem patrzymy w przyszłość, oby tylko ceny na, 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 na żywiec wołowy były lepsze, także powinno być dobrze. Jeżeli chodzi o sprzedaż, na przykład w moim przypadku to nie sprzedaję, wszystko zostaje u mnie w gospodarstwie. E, aczkolwiek niektórym wiosną, jeżeli zostaje, zostaje pasza z rezerwy z poprzedniego roku czy z, z dwóch lat, to po prostu sprzedają baloty siana, siano kiszonki lub kukurydzę, z kisz-, kukurydzę w kiszonkę w balotach. No kukurydza w, kiszon, w balotach kształtuje się gdzieś w cenie około trzysta złotych za balot, a kiszonka z traw i, i, i ewentualnie z lucerny to tak gdzieś od sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu, może nawet troszeczkę więcej, jak jest, jak jest domieszka właśnie tych roślin białkowych w środku. Tak to się mniej więcej kształtuje w tym roku. No, u nas paszy jest na ten rok dosyć, dosyć wystarczająco, bo, bo była wilgotna wiosna. Nie ma może rekordów, ale jest, ale jest wystarczająco.
Jesteśmy w trakcie, jedziemy cały czas, teraz każdego dnia u jakiegoś rolnika działamy z tymi sianokosami. Yy, zależy też gdzie, w jakim regionie. U nas tutaj są niektóre dobre pokosy, niektóre słabsze pokosy. Były te przymrozki z wiosny, te trawy niby ruszyły dość dobrze, ale było mokro i też teraz coś tak wysztopowały i rolnicy już nie czekają i koszą trochę prędzej jak innymi laty, ale nie narzekają. No jest mniej, ale nie narzekają na te pokosy. Dużo robimy teraz tą przyczepą samozbierającą, bo niby to wychodzi trochę taniej jak z tymi balotami. Jest dużo roboty z balotami, co nie mają rolnicy tego czasu też i oszczędzają ten czas i wolą na pryzmy to spryzmować, dobrze ubić i jest dobra kiszonka. Dużo u nas właśnie sieją tych jednorocznych też traw, tych gorzowskich, różnych mieszanek i no chwalą sobie to, że jest dobry pokos i później sieją w to, w to kukurydzę, nie? Po zbiorach.
W naszym gospodarstwie sytuacja wygląda następująco, że sianoko, już jesteśmy po pierwszych sianokosach. W tym roku bardzo szybko robiliśmy, bo już ósmego maja zacząłem kosić trawy.
E, normalnie inne lata gdzieś około dwudziestego, dwudziestego piątego maja dopiero myśmy robili, no w tym roku było to wszystko dużo wcześniej, ale też mus-, muszę powiedzieć, że plon był dużo mniejszy, e, tych traw. E, wczesna wiosna, ciepła wiosna, później przymrozki i trawy polowe, lucerny, no to dało tam plon taki w miarę, no średni można powiedzieć, ale trwałe użytki zielone w naszym regionie były słabe. Mm, nie chciałem dłużej czekać, żeby to jeszcze dłużej urosło, bo to było widać, że już ta trawa jakby kwitnie i mówiłem, no będę to szybciej kosić, plon będzie mniejszy, ale myślę, że drugi pokos da się uratować i drugi pokos będzie większy, bo od razu wjechałem nawozem. Udało mi się później, bo była susza jakby. E, dostaliśmy dwa deszcze burzowe, no i myślę, że ten drugi pokos jakoś tam wystartuje i będzie lepszy od pierwszego w tym roku.
A jakby ktoś chciał dokupić gdzieś siana czy siano kiszonki, jakie ceny są czy coś? Wiesz?
Nie bardzo.
Mhm. Nie,
To jedynie baloty jakieś tam gdzieś są do kupna. Ceny traw, no ciężko to określić, bo przeważnie jeśli są trawy do sprzedania, to są w balotach. E, no gdzieś, gdzieś tak trzeba liczyć za takiego balota, żeby mniej więcej tam sto dwadzieścia, sto trzydzieści złotych, nawet do stu pięćdziesięciu, jak jest dobrej jakości trawa, trzeba za takiego zapłacić. Ale u nas w regionie to raczej mało, żeby ktoś sprzedawał, każdy bierze głównie pod siebie taką trawę, nie? Kiszonki.
czyli tutaj y, nikt też nie kupuje, bo macie, tak?
Tak, tak, każdy ma swoje zapasy, gdzieś tam nie kupujemy, e, każdy tak szykuje. No i tu w moim regionie akurat jest niedostępny, żeby gdzieś tam kupić, żeby ktoś miał nadmiary jakieś, każdy to wykorzystuje w swoim celu, w swoim gospodarstwie.